Jeszcze kapele dudziarskie w pełnym składzie będziemy mogli usłyszeć. A teraz też troszkę taki duży, mały, choć nie ta kategoria, bo zespół folklorystyczny Snutki, grupa dziecięca z Potarzycy, ale przygrywa im duża kapela z nawet bardzo dużym instrumentem jednym. Zaprezentują zabawy ziemi krakowskiej i Krakowiaka jako taniec odrębny. Grupa przedstawi Krakowiaka i zabawy z ziemi krakowskiej z akompaniamentem kapeli w składzie akordeon, skrzypce, klarnet i kontrabas, a akordeony nawet dwa. Materiały ze źródeł 5 tańców polskich, polskie tańce narodowe, mało nas, mało nas. Czasem się trzeba wspierać mądrymi księgami, żeby wszystko było prawidłowo, bo pamięć ludzka jest ulotna i dobrze sobie czasem do źródeł sięgnąć. Zatem tu oczywiście prowadzącą zespół jest pani Aleksandra Mendelska. Zespół folklorystyczny Snutki, grupa dziecięca z Potarzycy, Krakowiak i zabawy ziemi krakowskiej.
Siedzi to przyszły, jak zbiera mak. Oto tak, tak zbiera mak. Oto tak, tak zbiera mak. Trzy ptaszku maleńki, siedzi to przyszły, jak jedzą mak. Oto tak, tak jedzą mak. Oto tak, tak jedzą mak. Siedzi ptaszek na kole. Siedzi ptaszek na kole, na kole i wygląda na kole, na kole, jak się ptaszek zawrócił, zawrócił, krakowiak się obrócił, obrócił, hej! Raz, dwa, trzy, cztery. Ptaszek na drzewie, na drzewie, śmiał koledzy, koledzy, jak się ptaszek potoczył, potoczył, krakowiak się zatoczył, zatoczył, hej! Raz, dwa, trzy, cztery. Ptaszek na drzewie, skrzydełkami uderzył, uderzył, uderzył się. Jęknął i jęknął, aż krakowiak przyjęknął, przyjęknął, hej! Raz, dwa, trzy, cztery. A teraz żurawie. A gdzie fanty? Tam. Żurawie, żurawie, na onej murawie, co wy tu widzicie, że nic nie nie po waszej woli, nie ma ojca w roli, pojechał bez po garsteczkę soli, po garsteczkę soli, po grudeczkę miodu, nie będzie go doma, aż do zachodu. A ty panty pusty glas. Tak, ja tam. Jeszcze raz. Żurawie, żurawie, na onej murawie, co wy tu widzicie, że nic nie widzicie. Nie po waszej woli, nie ma ojca w roli, pojechał bez szafki, po garsteczkę soli, po garsteczkę soli, po grudeczkę miodu, nie będzie go doma, aż do zachodu. Ja nie mogę.
Kasia! Stasia!
W moim ogródeczku zrodziło się proso, sprawię sobie budki, nie chcę chodzić boso, sprawię sobie budki, nie chcę chodzić boso. Proso moje proso, rośnij ziemię rośnij, a żebym budkami zatupała głośniej, a żebym budkami zatupała głośniej. W moim ogródeczku zieleni się proso, kup mi Jasiu budki, nie chcę chodzić boso, kup mi Jasiu budki, nie chcę chodzić boso.